Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale z Epickich Bitew. Tym razem mamy po raz kolejny powtórkę od Dominika na mapie Autostrada przy wylosowaniu na poziomie 8, czyli na top 15, ze stylem, który ja również mam na Anemixie. Tym, że Anemix Dominika ma i AMX w krótkim masteringsie z gruntem ma działo z magazynkiem, czyli 120, gdzie uszkodzenie na strzał to jest średnio 400 PW, penetracja 257, natomiast na złocie jest 325 penetracji i 400 uszkodzeń. Widzę, że jak na chwilę obecną Dominik jedzie do miasta, które trochę mi ta lampa, którą mam tu zapaloną dodatkową, trochę mi to przeszkadza. Ja na miejscu Dominika jednak mimo wszystko na tej mapie bym nie jechał do miasta, ponieważ fakt faktem ja mam stokowego AMX-a i nie mam tego topowego działa. Mam to jednostrzałówkę, ale na jednym z materiałów z Plutonów podejrzewam, że ten, który był w tym tygodniu albo będzie za tydzień, była akcja, gdzie Dominik porobił,
Uważaj! Wycofuj się!
gdzie była sytuacja na poprzednim odcinku z Plutonów, czyli na środowym w tym tygodniu, albo na następnym, teraz już nie pamiętam, w którym miejscu to jest, ale była akcja z Plutonów, gdzie Dominik porobił gościa na starym kole podbiegunowym, czyli aktualnym lodowcu, przejeżdżając przez wodę. Dobra. Pierwszy magazynek był dość słaby, natomiast drugi już, z drugiego już dwa strzały weszły, a i tym razem powtórka jest bez gościa, co zresztą słychać. Ostatnia powtórka na Leopardzie, do której zresztą jest link w prawym górnym rogu, czyli z tamtej strony. Wróć, z drugiej strony, <laughs> źle pokazałem. Na razie sytuacja wygląda dość słabo. Strasznie dużo S w tym zdaniu, co było, co mówiłem. No i oczywiście artyleria musiała zabrać. Za 3 HP, I must kill the steel. Tak, wiem, że kiedyś Mifo mnie poprawił. Pozdrawiam Mifo swoją drogą. Steel, the steel.
Stoimy. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Co chciałem powiedzieć? A, że kiedyś mi Mifo poprawił, że zamiast kill the steel poprawił na odpowiednią kolejność, ale wtedy oraz teraz już normalnie powiedziałem, to bynajmniej o to mi chodziło. Tak. Nie wiem, ile trwa przeładowanie magazynka.
I pytanie, czy Dominik ma jakieś moduły. No. Oj, jesteśmy w dupsko. Znaczy w boku konkretniej. Od ELC Even 90, czyli LC Even 90. Po przeciwnika stronie jest AT-15. AT-15 z niszczycieli 8 poziomu oraz dwa Skorpiony, no ale nie bez powodu wspomniałem o AT-15, gdyż iż ponieważ dlatego, że kilka lat temu zrobiłem powtórkę też od Dominika, gdzie ja i Dominik graliśmy na AT-15, nie AT-15A, na AT-15 zwykłym. Na mapie podejrzewam, że to była Święta Dolina czy coś takiego, czyli na mapie, której aktualnie nie ma w World of Tanksie. A szkoda, bo bardzo fajnie się grało, moim zdaniem. Gdzie Dominik zrobił wyciąg tam na 5 chyba wtedy. Zresztą link był w karcie to. Bo gościu na... Fucking American Cloaking Device. LHMTV zniszczony. Jeszcze nawet nie wiem, czy LHMTV to jest amerykańskie czy brytyjskie, ale nie rozróżniam. Tak samo Chin i Japonii. Zresztą nie rozróżniam. Jeżeli chodzi o sam głos. O same dźwięki załogi, o tak. Dobra, Dominik teraz sobie widzę, znalazł jakąś pipidówę. Chodzi mi tu o krzak. Bez podtekstów poproszę. Nie wiem, dlaczego ja... Nieważne. Od jakichś 2 tygodni, jak wy to oglądacie, to od 2 tygodni, w zasadzie to nawet od 3. Mam jakieś głupie podteksty seksualne. A zwłaszcza w tym, jak Dominik napisał, gdzie zresztą był short, to chodź ze mną do dziury.
No chodź ze mną do dziury. Będziemy się razem tam osłuchani.
I zresztą albo był, albo będzie w materiale z Plutonów kolejnym. Zresztą ten materiał Chodź ze mną do dziury to był fragment z całego filmu, do którego też, jak nie zapomnę, postaram się dorzucić linka w karcie. I o ile kart wystarczyło, bo maksymalnie 5 kart można dodać. Swoją drogą zapraszam was na mojego Twitcha jeszcze. Twitch TV slash ten noob z YouTube pisane razem. Zresztą link do niego jest w opisie. Na pewno w opisie jest. Tam sobie staram robić live'y od poniedziałku do piątku. Czy od poniedziałku do czwartku i w sobotę. I sporadycznie jeszcze w niedzielę. A Dominik się chyba na czacie widać trochę striggerował się. Ja się wkurzył. Napisane było idiot alert. Aczkolwiek, dobra, mamy 4437 HP straty. Jest 10 do 7, znaczy do 12 i dość dobre statystyki ma już Mix, jak widać w lewym, prawie że w lewym górnym rogu, bo kiedyś powiedziałem w prawym, ale to było w lewym. Mamy 5200, zaokrąglenie 5300, bo dokładnie 5295.
WN8, czyli już fioletowe statystyki oraz fioletowa efektywność, czyli 2100. I przeciwnicy mają tak. Przeciwnicy mają jeszcze dwa pojazdy z magazynkiem włoskiego, znaczy amerykańskiego Progetto. Co? AMBT. Chodziło mi o amerykańskiego AMBT z włoskim systemem dosyłania oraz włoskiego Progetto 46. Nie wiem, jak to się poprawnie czyta, no ale nieważne. Jak na razie widzę, że bitwa jest dość statyczna, a i zapomniałem zmienić ustawień, stąd też jest polski dźwięk załogi, plus do tego fioletowe lub niebieskie znaczniki. I ten pasek u góry w dodatku. Tak trochę a propos tej AT-15, co wcześniej mówiłem, a propos tych epickich bitew, tego wyciągu. Jak teraz oglądam te materiały moje... Znaczy oglądam, no tak, oglądam. <laughs> Bądźmy szczerzy, jak teraz oglądałem ten materiał, żeby znaleźć linka do tego materiału, to odczuwam taki jednak mimo wszystko wewnętrzny cringe. O, Progetto się pokazało. A my nawet spota nie dostaliśmy. Chociaż nie wiem, czy Dominik ma żarówkę na nim. Mam go na celowniku. Double kill. Na Progetto był First Blood. A na tym czymś, na PVTU był double kill. Zostaliśmy sami na trzy pojazdy przeciwnika. O, już coś zaczyna kopować. Wydaje mi się, że to AMBT kopowało. Tak, bo AT-15 jest tu. Możemy jeszcze przyjąć. O, ale gościu się odbił. No, AMBT jest w stanie się przebić. Uuu. No, z jednej strony tutaj mieliśmy szansę to wygrać, ponieważ no, mieliśmy jeden pocisk, gdy podejrzewam, gdyby Dominik wcześniej przeładował i nie strzelał do tego AT-15, byłby w stanie porobić AMBT, ale niestety Kamil, pozdrawiam lewy swoją drogą, był w stanie nas zabić z góry, z satelity. Także no, linka teraz na pewno macie w karcie, czy w opisie do powtórki. Także jeżeli ktoś ma jakieś powtórki, wysyłajcie mi linka z WOT Replays na wiadomość prywatną na Discordzie, gdzie link, znaczy moja nazwa w opisie jest, albo na maila, do którego powinien być też adres w opisie. No, także na chwilę wjeżdża outro. Na razie. Cześć!
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, some cake, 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 I'd like some pound cake, cake, some cake, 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 some pound cake, cake, some cake, cake.